Jebany jest.
O, szale.
Nic nie widzę, kurwa.
Out.
Garaż może być. Can be garage one. Ło, a ty tam dajesz radę.
Both are C, both are C.
Ło!
Nice.
Nice shot, bro.
Last is out, last is out.
Kurwa, ubijcie go, błagam.
fifty.
Nie powinnam się uczyć, ale mam wesele. To się, to się wesel, nie?
Eight short. Nice.
Nice, bro.
Ej, nie pierdol, że on tego molo nie dostał.
Nie dostał.
I'm droning. Wait, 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 he's long.
Do lewej chyba.
He's in the cubby. Nice shit.
Brawo.
A, ja przez flesze to on wiesz, co on se może.
Ooh, riot buddy. Uff. Oi, oi, oi.
No w chuj ich tam jest.
Oi, oi, oi.
Jesteś martwy.
Nie no.
Baka. Oi, oi, oi! Out.
Can be C.
Yeah, window, window. Bro, why the fuck does he have a vent?
Ja pierdolę, przecież ja jestem kurwa najlepszy w tą grę.
No, no to po prostu to Red Gun Buddy ci dał skilla.
Mm.
Jeszcze ten garaż. Trzy, a dobra, i dwóch tam jest.
Ja pierdolę, ja pikuję na trzech i wszystkich ich zabijam.
Nice.
Ej, on mnie porwał. Dasz radę im przykowerować okno, jak wygram? O, jak zajebiście o to chodziło.
Nice shot. Uciekaj z side'a, bo Breach multa.
Ta, widzę, widzę, spoko.
O.
Kurwa. dwadzieścia jeden. Ja pierd...
Cztery. Nie dojeżdżaj.
Dojeżdżam.
O.
Dobra, pal się. I on tu nie przejdzie, bo on jest obsrany.
Trafa dał. O, już nie ma trafa.
Dobry, dobry trap.
<laughs>
On tu z right clickiem czeka, nie?
U, nice.
No ja tak gram. Tylko powiedzcie mi, czemu ja tak gram w diamencie, a nie w radiancie. Postawiłem tylko pięć ziko, że Zalewski strzelił, był kurs dwanaście. Ale chyba nie strzelił. O, jest pod. Lampę, lampę masz. Leży. I C T.
Teta, o. Jeden gdzieś z Heavena chyba zaskoczył, ale nie jestem pewien.
Nie, zeskoczyć nie zeskoczył, byłem dostał już plecy.
O.
Ale na heavenie był, no.
Jestem w szoku, co tu się dzieje. Nice shot.
Uuu. No, fajne. Jestem twoim starym.
Nie wiem.
Ten.
Ten?
No, S, S. Kurwa.
Wow!
Ja pierdolę.
Drop A.
A, dwóch.
Dwóch tam masz?
Mhm.
To idę porba.
Masz coś na tym B?
Chuja nic nie słyszę.
Właśnie my też nie, oni jakoś kurwa mega są obsrani.
Z T jeden na B.
Nie, dwóch u mnie jeszcze. Nie wiem, gdzie jest last, on lurkuje? Nice. Słyszę spraya.
Patrzę, patrzę boksa. No ja zbudowałem do A i ich nie ma na A.
Ja pierdolę już.
No nie, no zaraz już go zjebie.
<laughs> Elbow już w sajcie.
No nie wiem, nikogo nie widzę. No.
Chyba że... A widzowie chcielibyście Swift Playa na nowej mapie? Tylko kurwa musiałoby się chociaż, nie wiem, z pięć osób ze mną zagrać, żeby to miało sens. Kurwa, sorry.
Oj, N T, N T. Nie no, nic się nie stało.
Bo nie wiem czy ten, nie? Ja pierdolę, to jest zwierzak. Uuu.
I don't know speak.
Bo imo mógłby trzysta...
Ja pierdolę.
Bo imo mógłby trzysta godzin zrobić.
Ona będzie kuchnia, on będzie kuchnia, a nieważne. Opa ma.
O kurwa.
On nie może cię osłonić.
Ja wiem. Ale <laughs> kurwa.
Weź opa, weź opa.
Ja mam twarde jaja.
I don't need to pick, man.
Ja pierdolę. Ej, nieważne jak będę strzelać i tak ubiję, ale dzisiaj mam kurwa jakiś mega dobry dzień. Dobra, dwóch tam było.
Patrzysz?
No, patrzę. Brawo.
Nice.
Brawo.
Good job, man.
Patrz, co jest jeszcze clean. Patrz, patrz, Neon. Neon Max. To jest kurwa clean.
A. Kurwa, nic nie widzę! Sześć, sześćdziesiąt nade'ów dostałem.
Ej, dobra, nie wiem, o co chodzi.
Pies cię jebał, kurwo, prostytutko zajebana, no.
Nie w sajcie gdzieś, nie? No, essa. No, to liczymy.
Nice.
Nice. Dave, kurwa. Kurwa, plecy!
Ja pierdolę. X D. X D. X D. Ej, nie wiem, to są jakieś mega kurwa boty.
Kurwa, ja, ja dostaję minus dwadzieścia za taką grę, no przecież.
Ja dostałem dziewiętnaście, nie? Ty, dwóch u mnie jest. Jeszcze w sajcie jeden.
trzydzieści, kurwa!
City, city. Ty, dobra. <laughs> Ale śmieszne. Pewnie backside siedzi. O, albo tu jest. Leżeć, suczki, leżeć.
Smokuję. X D.
Mamy, mamy.
O kurwa, nie pierdol, że jeszcze ją złapałeś. Ale ja tu ładnie rozdałem.
Nie wiem. No tu. Przebieg, przebieg.
Jest blisko.
Leży jeden z K B D. A ty kurwo giniesz. Nara. <laughs> No i nice.
Plus czternaście.
No to ja mam siedemnaście.
sto dwadzieścia. Nie wierzę.
Minus eighty, Phoenix.
Wiesz co jest, wiesz co jest najlepsze?
Nie mogę z tego.
Ty grasz kurwa w taki sposób i jesteś drugi.
<laughs> Nie mogę, kurwa. Ej, odpaliło mi się coś na pół ekranu i nic nie widzę. Dobra, git. Ej! Samo mi strzela! Nie mogę przestać! Co jest? No kurwa, patrzcie!
Z odtabu.
No zaltabowałem już. No, kocham was, cześć, bye. Yo.